Jedz tylko niebieskie jedzenie przez cały dzień, czyli wracamy z serią od widzów. Zaczynamy donutem ekipy. Mm. A pijemy oczywiście też niebieskie.
Niebieskie pankejki, niebieskie bezy.
Pancake'i, bezy. Ale zajebiste. Ej, mam loda z niebieską końcówką. Czy on się zalicza? Dawaj, ziarz. Mega kwaśny niebieski spray. Niebieski lizak z kibla z jakimś proszkiem.
Mmm, przekąski żelki Bob.
Ciekawe, jak to będzie smakować. Hmm.
Trzeba dobić białko, więc wjeżdża niebieski ser z pleśnią.
Blue cheese, dick cheese. Hmm, szału nie robi. A trening wjeżdża oczywiście z niebieską gumą, ziomek. Od K F D, ziomek, pamiętaj o kodzie.
Niebieski makaron z niebieskim sosem.
Trochę jak w odcinku z Nikocado Avocado. Koniecznie muszą wjechać chipsy Takis.